Cześć, z tej strony Michał, testowałem dla Was buty marki Hoka Clifton osiem. Zapraszam. Clifton jest jednym z flagowych modeli marki Hoka. Najbardziej chyba popularnym, wybieranym z racji tego, że jesteśmy gdzieś tam po środku, jeśli chodzi o tą amortyzację, a o wagę. Więc w tym modelu mamy lekkość, mamy dobrą, bardzo dobrą amortyzację, więc gdzieś tam przy wyborze na pewno dużo osób zwraca na to uwagę. Co jest tym maksymalizmem? Jak to oceniać? Na początku sceptycznie byłem nastawiony do ilości tej pianki, do masywności tego buta. Na pierwszy rzut, jak tylko je zobaczyłem, się ojej, ile to waży? Nie wiem, z ponad trzysta gramów. Mamy tutaj but, który waży dwieście pięćdziesiąt gramów, ma pięciomilimetrowy drop. But jest z kategorii treningowej, z przeznaczeniem asfaltowym. W mojej ocenie do nabijania kilometrów, chmura, która ma nas nieść, która ma dawać komfort przy dłuższych wybieganiach. Jeśli chodzi o podeszwę, mamy tutaj bieżnik osłonięty na pięcie i na śródstopiu. Jeśli chodzi o porę deszczową, na którą zawsze wyczekuję, jeśli chodzi o moje recenzje, to tu nie mam zastrzeżeń. But się nie ześlizgiwał. Jeśli chodzi o pełne przetoczenie, miałem komfort, także podeszwa względem poprzedniego modelu została uzupełniona dodatkowym gumą, tak żeby było jeszcze bardziej przyczepnie. Większa ilość osób zastanawia się, dlaczego ten but jest tak lekki, mimo że nie wygląda na bardzo lekkiego w porównaniu z innymi butami. Za sprawą pianki E V A. W tym modelu została troszkę podrasowana, ma być lżejsza. Sam sobie w ten but, jeśli chodzi o amortyzację, był lekki już w wersji poprzedniej. Czy teraz to tak bardzo odczułem? No nie wiem, nadal jest lekki, ten bieg dłuższy jest na tyle dynamiczny, ale to e, może za sprawą po prostu e, całej geometrii, jeśli chodzi o e, zastosowanie mm, metarockera, tak, czyli tej kołyskowego kształtu podeszwy, tak aby wspomagał nam pełne przetoczenie, co nie ogranicza pracy tak naprawdę osób biegających ze śródstopia. Mamy tą miękkość, lekkość. Tak samo dla osoby biegającej z piętem, jak ja, mamy tutaj komfort. Cholewka w standardowym wykonaniu, taka jak najbardziej lubię, zwykły mesh, który dobrze trzyma stopę, który nie poddaje się tak na boki. To, na co najczęściej zwracam uwagę, tak, czyli cała e, górna część buta, tutaj cholewki, która dopasowuje się do podbicia. Tutaj jeśli chodzi o sam zapiętek, bardzo dobrze trzyma piętę. E, mimo że jest wyciągnięty zapiętek, to sam atut, jeśli chodzi o sam zakładanie buta, nie ma żadnego ucisku e, na ścięgno Achillesa, e, więc tutaj na pewno na plus. Może nie jest za wysoki, ale bardzo dobrze trzyma tutaj piętę. Czas na porównania do modelu poprzedniego. Mamy tutaj zmiany w podeszwie zewnętrznej, dołożona ilość gumy na przodostopiu.
But nieco szerszy względem poprzednika dla większego komfortu i miejsca dla stóp. But będzie troszeczkę niższy, e, możliwe, że odczujecie, że będzie płytszy, ale i tak dobrze jest osadzony, jeśli chodzi o piętę. Podsumowując, mogę powiedzieć jedno. But dla osób, które potrzebują komfortu, e, lekkiego wspomagania, jeśli chodzi o przetoczenie. Jeśli nie przeszkadza Wam to, że spora ilość pianki równa się troszkę mniejsza stabilność, robicie spory kilometraż lub ważycie trochę więcej, nie, nie lubicie sztywnej podeszwy, to na pewno to będzie model Clifton osiem.